Jej! Jej!
Ostatni muffin z tej dostawy.
Dlaczego ich muffiny są takie białe?
Jeden dolar.
Chwileczkę. Nie wydaje mi się.
Co ty wyprawiasz, Farkle?
Takie jest prawo podaży i popytu. Oni pragną, my dostarczamy. Zobaczymy, na ile wycenią ostatniego muffina.
Dolar dwadzieścia!
Dolar pięćdziesiąt! Hej! Dlaczego ich muffiny tak was kręcą?
Przecież my tu mamy pełno muffinów.
Dwa dolary! Dwa pięćdziesiąt mojego brata!
No dobrze. Raporty z postępów. Jak się mają sprawy w zmyślonych korporacjach?
Hart i Friar Muffiny raportuje. Zaczęliśmy mając sto muffinów przygotowanych z naturalnych i organicznych składników.
A dlaczego wybraliście takie składniki?
Ponieważ jesteśmy uczciwi i odpowiedzialni.
Naprawdę tak uważasz?
Sama nie wiem, spędziłam cały dzień z tym gościem.
Na razie sprzedaliśmy czternaście muffinów w cenie jednego dolara.
Okej, a ile was kosztowały?
Właściwie to ani jednego centa.
Jak to możliwe?
Bo moja mama je dla nas kupiła. Chciałabyśmy sprzedawali coś zdrowego.
I powiedz, jak na tym wychodzimy, Huckleberry?
Jak tylko je wszystkie sprzedamy, oddam jej pieniądze. Zostaję przy naszym produkcie, ser.
Ja też zostaję, bo jest wszędzie.
Ile zarobiliście, Friar?
Pozwól mi prowadzić lekcję, Farkle, dobrze? Ja decyduję o tym, co i kiedy mam powiedzieć. I ja decyduję, kto ma prawo głosu i o co będę ich pytać.
Ile zarobiliście, Friar?
Tak!
Otóż nasz zysk zapisałem tutaj. Zero.
Przepraszam, ile?
Zero. I to nie w porządku, ser, bo nasze muffiny są zdrowe.
Przepraszam, ile?
Zero!
Nikt ich nie chce nawet za darmo.
No dobrze, porozmawiajmy o prawdziwej firmie. Muffiny Farkla.
I Riley! Muffiny Riley i Farkla.
Jasne, wmawiaj to sobie dalej. W przeciwieństwie do konkurencji nasze zyski są szalone. Nasi pracownicy też.
Co im się stało?
Zjedli nasz produkt, ser.
Riley?
Wszyscy uczniowie lubią nasze muffiny, tato.
Moje drogie, niewinne dziecko. Czy rozumiesz dlaczego?
Bo są wypełnione miłością.
Wydaje mi się, że są wypełnione czymś innym, Riley.
Właśnie. Dlaczego te muffiny są takie białe, Farkle?
Bo składają się w stu procentach z węgla, wodoru i tlenu.
E, Wytłumacz to nienaukowcom, Farkle.
Cukier! Są z cukru! To wielkie kostki cukru!
Co? Nasze muffiny są z owsianki, miodu i ekologicznych jagód.
Farkle, mówiłeś, że są w pełni naturalne.
Cukier!
Mówiłeś, że są organiczne.
Cukier!
Mówiłeś, że są pyszne. Cukier! Farkle, założyliśmy firmę. Firmy nie okłamują klientów po to tylko, żeby zarobić trochę pieniędzy.
Ha!
Rezygnuję z udziału, Farkle. Te muffiny to czyste zło.
Zamierzasz go zjeść? Bo jak nie zjesz, to ja go zjem. Jak nie zjesz, to ja go zjem. Jak nie zjesz, to ja go zjem.
Wiesz, na czym polega sukces? Dajesz ludziom, czego chcą. Dlatego odnieśliśmy sukces. A oni nie.